Dzień dobry, witam w kolejnej Biznes Nocce. Dzisiaj poruszymy temat, <clears throat> dlaczego nie zarabiam. Trzy główne powody. Czołóweczka i lecimy. Dlaczego nie zarabiam? To jest bardzo częste pytanie, które pojawia się u moich klientów, którymi się widuję na szkoleniach indywidualnych i robimy analizę biznesu. Zaczynamy oczywiście od finansów, więc pierwszą rzeczą i najważniejszą, która wpływa na to, że nie zarabiasz, jest po prostu źle opracowana cena. Czyli tak naprawdę opracowanie ceny Twojej usługi, którą świadczysz, na właściwym poziomie. Co to znaczy cena usługi na właściwym poziomie? No i tutaj się pojawia pytanie, jak to obliczyć? No nie jest to takie proste, ale też nie jest to trudne. Przede wszystkim pamiętajcie, że fryzjerstwo, tak jak i inne usługi, jak mechanik samochodowy, szewc i tak dalej, to są rzemieślnicy, więc generalnie powinno się zaczynać od roboczo godziny, czyli ile ja zarabiam na godzinę. Masz określony czas pracy, masz określone godzinowo ilość tej pracy, którą możesz wykonać i jest to załóżmy 8 bądź 10 bądź 12 godzin, w zależności ile Twój salon pracuje i na podstawie roboczo godziny, ile zarabiasz na godzinę, powinieneś obliczyć sobie to, ile będziesz zarabiać. Ile musisz zarabiać przede wszystkim i dalej idąc, jaka będzie cena usługi, ponieważ ona będzie zajmowała tyle i tyle czasu, więc moja robocza godzina wynosi tyle i tyle i potrzebuję zarobić tyle i tyle. No i jak to obliczyć? No bardzo łatwo. Zwróćcie uwagę też na to, że mechanik samochodowy chociażby w każdym serwisie ma liczone na roboczą godzinę. Czy przychodzi ktośkolwiek do pracy, jakiejkolwiek usługowej, też ma liczone generalnie na godzinę. No więc stawki są godzinowe i ja bym się tego trzymał. Ja bym polecał obliczać sobie roboczo godzinę i dodawać do tego kolejne rzeczy. No więc pierwszy aspekt to jest roboczo godzina. Drugi aspekt ceny to jest to, jak obliczasz swoją zyskowność, jak obliczasz cenę usługi na podstawie swoich danych, które posiadasz w salonie. Każdy salon jest inny, jest w innej miejscowości, pracuje na innych kosmetykach, ma inną misję, ma inną wizję, kieruje się innymi celami, więc te ceny też będą inaczej obliczane. Niemniej jednak bardzo ważne jest, aby zawrzeć w niej koszty materiałowe, wynagrodzenie pracownika, prowizję dla Twojego, nie wiem, fryzjera, fryzjerki, barbera, barberki.
Barberki, dobre słowo? Barbera, chyba barberki, może nie wiem. <laughs> Okej, whatever. W każdym razie składowa ceny to jest drugi problem, druga przyczyna, dla którego nie zarabiasz, jest już nie tyle obliczenie samej tej ceny na podstawie roboczogodziny, kosztów materiałowych i tak dalej, ale dobre skonstruowanie systemu wynagrodzeń. Bo ja zauważam, że bardzo często źle wynagradzacie swoich pracowników, mianowicie najpopularniejsza forma to jest to prowizja o wartości X od wartości brutto ceny z cennika. Jest to błędne. Dlaczego? Bo cena w cenniku zawiera bardzo wiele rzeczy. Podatki, koszty materiałowe, koszty utrzymania salonu, lokalu, miejsca, koszty reklamy, marketingu i tak dalej, i tak dalej. Dopiero na samym końcu jest zarobek, czyli ta Twoja robocza godzina, z którą powinieneś podzielić się ze swoim pracownikiem. Opisuję to oczywiście w swojej książce Salon fryzjerski to dobry biznes, jak opracować wynagrodzenie właściwie. W mojej ocenie uczciwe i dobre wynagrodzenie to jest 50-50, czyli 50% z zysku, czyli po odjęciu wszelkich kosztów materiałowych, podatkowych, utrzymania lokalu itd., itd. Dopiero później, przepraszam, obliczamy sobie wynagrodzenie i to jest kolejna rzecz, która jest bardzo ważna. Więc prowizja od całej ceny jest błędna, ponieważ naliczasz prowizję od podatku, naliczasz prowizję od materiału, który zużyłaś, naliczasz prowizję od wielu innych czynników, które są kosztem, a nie dochodem. Dzielimy się dochodami, a nie kosztami. Więc to jest podstawa. Oczywiście ja to w spotkaniach z moimi klientami obliczam bardzo szczegółowo, pokazuję im wszystkie składniki ceny, wszystkie składnikowe ceny i dopiero wtedy się okazuje, ok, dlatego nie zarabiam, bo tu już nie ma powietrza, w cudzysłowie, nie ma marży. Czynnik produktowy też ma bardzo duże znaczenie, czyli to jest trzeci aspekt, czyli źle dobrana pierwsza rzecz, czyli źle dobrane wyliczenie, kalkulacja kosztów materiałowych w cenie lub też źle dobrana marka, brand, mówię półka cenowa, do usługi. Słuchajcie, źle będzie wyglądało, wiadomo, zbyt droga marka do budżetowego salonu i odwrotnie, w luksusowym salonie budżetowa marka też będzie źle wyglądać i ten salon też nie będzie miał obrotów, bo to będzie się gryzło. Wasi klienci to widzą, wasi klienci są bardzo świadomi tych rzeczy, co się dookoła dzieje, bardzo świadomi są marek, brandów, na których się pracuje, marek fryzjerskich profesjonalnych. Badają to w internecie, skąd to się bierze, czy to jest taki no-name i jakiś szał, pał, bo coś tam, czy to jest jednak brand, marka, która ze sobą niesie jakąś historię, ma coś do zaoferowania i ten klient też liczy na to doświadczenie i tak dalej, tak dalej. To jakby jest inna kwestia. Budowanie brandu jako Twojego salonu też na podstawie marki, z którą pracujesz, marki fryzjerskiej i kosmetycznej, z którą pracujesz. Niemniej jednak te trzy podstawowe składniki, one dopiero robią, dobrze zorganizowane, one dopiero robią cenę końcową. Bardzo często jest tak, że cennik wynika tylko z tego, że tak tutaj gdzieś jest, albo tak jest w tej okolicy, albo tak tutaj mniej więcej ceny się kształtują. To jest błędne. Tak nie wolno liczyć swojego cennika. Nie możesz się porównywać do salonu z dzielnicy obok czy z ulicy obok, dlatego że pracuje na innych kosmetykach, ma inne koszty, ma inną misję, ma inną wizję, inne wydatki na marketing, inaczej to wszystko widzi, inaczej niż Ty zarządza tym salonem i zupełnie wszystko robi inaczej, więc nie patrz na innych, patrz na siebie, to jak Ty widzisz swoją firmę, to jak Ty chcesz, żeby ona wyglądała i tak musisz opracować cenę. Więc musisz w niej zawrzeć też te koszty, chociażby zmiany wizerunku marki Twojego salonu, zmiany wizerunku Twojego wnętrza, na przykład na wiosnę, lato, jesień, zimę. Jeżeli 4 razy do roku zmieniasz wystrój w salonie, tak? Kwiaty, nie wiem, zapach, banery, plakaty. Może tworzysz własne kolekcje, może tworzysz własne broszury, może drukujesz swoje gazety, które klienci czytają, twój magazyn, czytają Ciebie, czytają Twój biznes, to o czym mówię bardzo często na moich szkoleniach. Zamiast dawać Klaudię, pani domu, czy tam jakiś inny tam przegląd telewizji, po prostu pokaż siebie, pokaż swoją broszurę, pokaż swoją ulotkę, pokaż klientowi Twój biznes, Twój salon, niech go przeczyta, niech się w niego zagłębi. To też jest koszt, który trzeba ponieść. Czy robisz jakieś dodatki typu, nie wiem, smyczki, gifty, pakiety, vouchery, zawieszki, prezenty na święta, na imieniny, na urodziny dla tych klientów, mini produkty rozdajesz, saszetki dajesz do paragonów, nie wiem, bardzo wiele rzeczy. To wszystko trzeba wliczyć w cenę tej usługi. I tak dobrze policzone koszty dają dopiero cząsteczkę tej ceny. Potem doliczasz prowizję, jaką chcesz zapłacić temu swojemu pracownikowi za wykonaną usługę według roboczo godziny i potem jest Twój zysk. Więc tak to powinno wyglądać. Jeżeli naliczasz to źle, no to dlatego nie ma pieniędzy i dlatego ich nie widać, bo one się rozchodzą, one idą w podatki, one idą w wynagrodzenia pracowników, one idą podatki dochodowe, w ZUS-y, VAT-y, koszt utrzymania działalności, dla Ciebie tak naprawdę nie zostaje nic. Pomimo, że może masz piękny salon, duży salon, robi fajne obroty, duże obroty, wydaje się wirtualnie, że te pieniądze są, ale one są rzeczywiście wirtualne, bo one wchodzą i za chwilę wychodzą. No i pamiętajcie o marce. Marka, koszty materiałowe, ile Cię kosztuje gram farby, ile Cię kosztuje gram wody, ile Cię kosztuje lakier, pianka, żel, to też trzeba policzyć. Pamiętajcie, że koszty materiałowe to nie jest tylko wyciśnięta farba do miseczki, do tego wlana woda utleniona. <clears throat> Mieszam to, tak, ok.
Policzam sobie, a bo ja płacę za farbę tam załóżmy, nie wiem, 35 zł za setkę, no to 35 groszy kosztuje mi gram. Woda utleniona tam załóżmy, nie wiem, 40-50 zł, no to tam 4 grosze za litr, za gram wody, dodaję, mam wszystko na wadze, super. To nie jest koniec. A gdzie folia aluminiowa? A gdzie lakier? Gdzie pianka? Gdzie nabłyszczacz? Gdzie szampon, którym umyłeś głowę wcześniej? Odżywka, maska, a może jakaś regeneracja, jakiś, nie wiem, coś jakieś zabezpieczającego, może coś dodajesz ekstra. I do tego dochodzi prowizja handlowca, mówię, prowizja pracownika, <laughs> tak, i prowizja Twojego zespołu, teamu, nie wiem, prowizja, koszty marketingowe, koszty utrzymania recepcji, być może jest recepcjonista u Ciebie. No to wszystko trzeba do siebie dodać, to wszystko trzeba do siebie policzyć. No bo teraz zobacz, jeżeli Twoja usługa kosztuje 200 zł, strzelam nam, włosy średnie, koloryzacja i Ty już od tych 200 zł brutto płacisz prowizję pracownikowi swojemu, handlowcowi <laughs> chciałem powiedzieć, tak, swojemu pracownikowi, no to jeżeli to, nie wiem, strzelam 30%, to płacisz aż 60 zł. Pamiętaj, że w tych 200 zł już 60 zł to jest koszt samej prowizji, z czego w tych 200 zł jeszcze trzeba odjąć podatki, tak? Jakieś 40 załóżmy złotych. No to już masz stówę. Podatki, pracownik to już jest stówa. Więc nie możesz prowizji liczyć od kosztu materiałowego, który zużywasz. Nie możesz prowizji liczyć od VAT-u, podatku dochodowego, CIT-u, PIT-u, cokolwiek innego tam występuje, w zależności jaką formę działalności prowadzisz. Nie możesz od tego dawać ludziom prowizji. No, chyba to jest logiczne i nie muszę tego dłużej argumentować. Pamiętajcie o tym. Zapraszam Was serdecznie na szkolenie indywidualne, na analizę Waszego biznesu, żeby Wam to mógł pokazać. Czarno na białym, rozpisać punkt po punkcie indywidualnie, tak jak Twój konkretnie salon tego potrzebuje. Tak jak Twój konkretnie salon wygląda i tak jak Twój konkretnie salon powinien mieć cennik konkretnie wyliczony, na którym będziesz konkretnie wiedzieć, ile zarobiłaś, ile Ci zostaje, ile w miesiącu masz takich usług, tyle i tyle zarobiłam, zarobiłem. Super. Po kosztach do Ciebie, do kieszeni. Po telefonie, po prądzie, po gazie, po podatku, po dzierżawie, po wynagrodzeniach i tak dalej, i tak dalej. Ile Ci zostało? To jest bardzo ważne. Prowadzę oczywiście takie też szkolenia na grupowych moich spotkaniach. Na najbliższe, czyli maraton biznesowy, bardzo wyjątkowy, z Dawidem Malczykiem, który poprowadzimy w czerwcu, w drugiej połowie czerwca na moim kempingu, gdzie będzie fan, zabawa, szkolenie na środku jeziora, na takiej pływającej tratwie. Dawid potem na drugi dzień będzie robił szkolenie z technik koloryzacji na plaży, no jacuzzi, sauna, wiecie, ognisko, konie, motorówki, ping-pong, siatkówka, no tu jest wszystko, sauna.
Jacuzzi już chyba mówiłem. Jest dużo tych atrakcji, więc bawimy się, szkolimy się. Też będę poruszał ten temat, więc serdecznie zapraszam na to szkolenie. Następna edycja pewnie będzie jeszcze latem, kolejna. A w międzyczasie jeszcze polecę Wam moją publikację, czyli Salon Fryzjerski to dobry biznes. Tam w tej książce naprawdę jest bardzo dużo ważnych rzeczy, które powinniście wiedzieć. No i zaglądajcie na moją stronę, na mojego bloga, tam też jest kilka fajnych informacji, www.dariuszbc.com, zakładka blog. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłem, jak to powinno wyglądać i że te wynagrodzenia i te ceny i obliczanie i marże to nie jest takie pstryk, bo Zosia za rogiem też tak ma. Nie, tak to nie działa. Trzymajcie się, cześć.